Witajcie, to znowu ja, Krzysiek z iBuuc. Już od początku chciałbym zapowiedzieć, że ta gra, którą wam dziś pokażę, nie będzie raczej żadnym zaskoczeniem, żadną nowością czy niczym takim. Będzie po prostu to nagranie w sensie mm, jakimś takim hołdem yy, dla tej gry, która została na AppStore zakupiona już dziesięć milionów razy. No jest to niewiarygodna liczba jak na yy, tak małą produkcję, yy, która jednak okazała się światowym hitem. Yy, do tego przejdziemy za chwilę, a na początek co wam chciałem zaprezentować, to co widzicie przed sobą, czyli mobilną wersję bloga Świat iPhone. Oczywiście zachęcam na wchodzenie na bloga, najświeższe informacje oraz moje filmy. Skoro już powiedziałem, co to będzie za gra, wejdźmy doodle jump. To raczej nie jest żadne zaskoczenie. Na jednym, na jednym z portali na, na, na temat urządzeń firmy Apple ostatnio była właśnie taki news o tym, że gra została ściągnięta dziesięć milionów razy, w związku z czym postanowiłem nakręcić to krótkie wideo. Jako że jestem konserwatystą, nie będę uruchamiał tych innych plansz, które są tutaj dostępne. Między innymi taki halloweenowy, podwodny świat, piłka nożna, mm, kosmos, dżungla, jakiś taki cmentarz, no i motywy świąteczne. Ja zagram sobie po prostu tradycyjnie w normalną wersję, gdzie gramy na e, kartce papieru e, w kratkę, ponieważ tą wersję uważam za no, najbardziej przejrzystą, najfajniejszą. No jest to ten klasyk, o którego pamiętam już z początku, e, gdy jeszcze miałem go okazję widzieć na e, pierwszej generacji e, iPoda Touch. Gra przywodzi na myśl legendarnego już Icy Towera, dostępnego już od dłuższego czasu na jednym z portali społecznościowych. No, moim zdaniem tamten jest trochę gorszy od tego oryginalnego, no ale cóż, to nie moja sprawa. Gra ma banalne sterowanie i w sumie nie ma się co dziwić, że osiągnęła y, tak wielki sukces. Prostota, prostota w graniu, prostota, no jeśli chodzi o całą budowę tej gry, jest y, idealnym kluczem do sukcesu dla produkcji na urządzenia mobilne. Po drodze oczywiście zbieramy różne bonusy i tak dalej, i tak dalej.
Ja nie będę więcej przedłużał, bo z założenia miał być to krótki gameplay, a bardziej takie nagranie złożone w hołdzie grze, która została ściągnięta już tyle razy. No a na koniec chciałbym tylko zaprosić Was oczywiście do e, pisania komentarzy na ten temat, e, do subskrybowania mojego kanału i do sprawdzania aktualnej sytuacji, co się dzieje. Ewentualnie możecie pisać do mnie Wasze propozycje. Najlepiej, jeżeli będziecie to robić na P W, czyli wysyłanie do mnie wiadomości. W takim razie trzymajcie się, na razie.